W centrum Burning Wheel'a stoją przekonania. Każda postać posiada trzy przekonania, które stanowią połączenie jej ideałów i motywacji, jak również celów gracza. Czasem zdarzy się, że postać z powodu jednej ze swoich cech zyskuje dostęp do czwartego przekonania. I wówczas ma je cztery, przynajmniej tak długo, jak posiada daną cechę. No i tutaj przykład wzięty dosłownie z przygody demo Miecz. Jest to przygoda, w której grupa awanturników rywalizuje o to, kto wyniesie miecz ze z zrujnowanego grobowca. Jedną z postaci jest tam krasnolud. Jego przekonania, przeczytajmy je sobie. Przekonanie pierwsze. Miecz od, poko- od pokoleń był największym skarbem mego klanu, a skradł go i podrzucił tu jakiś niecny Skaven. Odzyskam go i zwrócę mu na należne mu miejsce. No, przyznam, że przekonanie tłumaczyłem ja, dlatego pozwoliłem sobie użyć <laughs> nazwy Skavenów z Warhammera, ponieważ akurat w tym scenariuszu występują szczuroludzie, tak zwani rodeni. No ale jak widzimy, takie przekonanie składa się z czegoś, w co postać święcie wierzy, czyli w to, że ten miecz jest skarbem jego klanu, że został skradziony, że został skradziony przez konkretnie jakiegoś szczuroludzia i jakiś cel tej postaci, czyli odzyskam go i zwrócę należne mu miejsce. Tak? Czyli dobre przekonanie składa się po pierwsze z tego, z tego, w co postać wierzy, jakiejś ideologii, jak i tego, co ją motywuje, co chce zrobić. Kolejny, kolejne przekonanie, na przykład słowa można cofnąć, ale przelanej krwi nie. Wymiana zdań, choćby zażarta, lepsza jest od wymiany ciosów. Tutaj mamy przekonanie, które jest bardzo, bardzo podkreśla tak jakby ideologię danej postaci. Ta postać nie chce walczyć, nie chce, ten krasnolud nie jest tak bojowy. Woli e, negocjować, woli rozmawiać. Jak widać, nie jest to taki standardowy krasnal, e, zabójca trolli, który rzuca się na wszystko z toporem. Chce, woli zażartą dyskusję od przelewania krwi. Zatem postać będzie zapewne dążyła do tego, żeby unikać tego, przelania, tego przelewania krwi. Kolejny, kolejne przekonanie. Przeżyliśmy z mymi obecnymi kompanami kilka ciężkich chwil. Sprowadzę ich bezpiecznie do domu. I znowu Coś, e, jakiś fakt, w który postać wierzy. Przeżyliśmy kilka ciężkich chwil z naszymi kompanami. No to może być, to, to może być prawda, ale nie musi. Bo tak jak w pierwszym e, przekonaniu. Może wcale ten miecz nie jest skarbem jego klanu, tylko tak mu wmówiono. To musi być coś, w co postać wierzy, ale nie musi być stuprocentowo potwierdzonym faktem. Tutaj przeżyliśmy z tą drużyną kilka chwil i mój cel na teraz sprowadzić ich bezpiecznie do domu. No i ostatni e, specjalne przekonanie wynikające najpewniej z jakiejś przysięgi, e, z cechy lojalności tej postaci. Mój wuj Dwalin jest dumny, ale biedny jak mysz. Zrobię co w mojej mocy, by przywrócić mu dawną fortunę. A zatem jest to przysięga lojalności wobec, wobec wuja, który dowodzi krasnoludzką twierdzą. No i przywrócenie, zdobycie tego miecza może pomóc przywrócić mu dawną chwałę. O tym, jak pisać prawidłowe przekonania, myślę, że napiszę, nakręcę jeszcze jeden filmik z radami, które zaczerpnąłem z Burning Wheel Codex, a może po prostu przygotuję moim graczom odpowiedni handout. Tak czy inaczej, dobre przekonania sprawiają, że kiedy gracz nie wie, co zrobić na sesji, powinien sobie spojrzeć na swoje przekonania i już wiedzieć, jaki jest jego następny krok. Czyli jakbym grał tym krasnoludem, nie miał pomysłu, co teraz zrobić, byłaby taka chwila przestoju, nudy, nikt by nic nie proponował, to ja powinienem sobie spojrzeć na moją cechę i co ja tu widzę? Sprowadzę towarzyszy bezpiecznie do, do domu. Słuchajcie, nie ma co tu dłużej siedzieć, wracamy. Ty weź, tą, weź, weź moją tarczę, będziesz się w razie czego mógł obronić, ja sobie dam radę, mam zbroję. Po prostu będę chciał ich zaprowadzić do domu. Tak? Nie ma nic innego do roboty, zatem realizuję to przekonanie. I to tak mniej więcej wyglądają dobre przekonania, tak? Albo ewentualnie nic się nie dzieje, no to pomyślmy, co zrobić, żeby przywrócić mojemu wujowi fortunę. Może szukam jakichś skarbów, gdzieś tam zaczynam w takim razie przetrząsać to, to pomieszczenie w lochu, żeby znaleźć skarby, które mógłbym zwrócić mojemu wujowi. Tak, dobrze napisane przekonania pomagają nam decydować, co robić dalej. Będziemy za nie nagradzani, ale jak? To już w jednym z kolejnych filmików.